Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie i zamieszkam w tym sobie tutaj domku. No tam już mieszkam, patrzcie, jesteśmy w ogóle w wiosce. Trochę jedzonka pozbierać. Jedzenie, jedzenie widzowie. Na jedzenie. Na razie chyba tyle mi wystarczy. W ogóle najlepsze to jest tak. Ej, nie działa. O. No, pięknie. W ogóle tutaj widzicie, mamy jakąś jeszcze piękną inną wioseczkę. Tutaj mamy jeszcze... Ja tutaj w ogóle... U, chlebek. To sobie wezmę. O, to też. Tabliczkę. Resztę sobie zostawię. W ogóle to, że jakby tu Edet mieszkał. Co ja? Było tyle. <gasps> Ile żelaza, widzowie, osiem żelaza. Dobra, to tak, to już jestem bogaty, no. Zrobię sobie mieczorek. I ten tylko jeszcze poszukam tu czegoś. Chlebek kolejny i kolejne drewienko. No to fajniutko, fajniutko. Mamy dynię. To nic ciekawego. Koteczek. Lisek. Lisek może kraść. Ale dobra, zostawimy go. O, tu jeszcze, a tu byłem. Ale fajne, takie dziwne miejsce, czegoś takiego nie widziałem. Bo prawie bym znowu wszedł w to ognisko. Też się kopie ognisko. Dobra, trudno. Tu jeszcze chyba nie byłem. Nie byłem, byłem. Nie, nie byłem. Zbiorę skrzyneczkę. Na pewno się mi przyda. Dobra, idziemy do mojego domku. Hopa, hopa. Hop, hop, widzowie. Idziemy do mojego domeczku. Pięknie sobie położę tutaj skrzyneczkę. Proszę bardzo. Pięknie, pięknie to. Mm, odłożymy sobie to i to. No, chlebek też.
Chyba też skraftować sobie jakieś itemy. Tak. Kraftujemy patyczki. Dobra. I co oprócz tego bym sobie zrobił? Na pewno bym sobie zrobił a kilofek. Może sikiereczkę. Nie dobrze jest. Jeszcze dwa widzowie robimy. I idealnie widzowie starczy mi na mieczyk. Pięknie. Pięknie widzowie, mamy już od razu żelazne itemy. Y, tak, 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 dobra. Itemki. No i możemy wychodzić. Piękna wioseczka widzowie. To można uznać za Ignacowo dwa. zero. O tak, dwa zero. Lisek. A może bym sobie rozwalił golema? To by było dobre, żeby mieć więcej żelaza. Ale jak tu mieszkam w tej wiosce, to nie. Poszukałbym inny. Czy, czy... O, koteczki. O, krówka. To na pewno. Bo mo... Dobra. Skopałbym sobie jeszcze trochę drewna. Tylko patrzę, co my tu w ogóle mamy. Kolejna. A gdybym zapomniał, wbi- możecie wbijać na kanał Nel. Tak. Nel. Bo ona nagrywa yy, prawie już codziennie. Bardzo już są nowe. Ała! Jak się w tym chodzi, to, to, to jak się w tym stoi, to to nie zadaje? Co? Zginę, zginę, zginę. Nie, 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 zginę, zginę. <gasps> Dobra, to jest niebezpieczne.
Chodź do lisku. Dobra, lepiej to zniszcz. Bo to nam to nas zabije zaraz. Git. O, pięknie. Mam kilka serc. Zjem sobie marcheweczkę. O czym ja? A, o kanale Nel, że możecie ją subskrybować. Żeby pokazała twarz lub powiedziała głos. Co? Jak to powiedziała? Pokazała głos. Tu mamy coś lepszego. Ziemniaczki, ziemniaczki. O, coś, nasionka. Nasionka się przydadzą do dyni. Na pewno. A tak się nie da. Ała, ała. Dobra. I leci. Nie zabić. Okej, gdzie jest mój domek? Nie. Ej, gdzie ja mam domek? A tam. Ja zaraz naprawdę zginę. Nie mam czym przepalić mięska. Dobra, i tak. Yy, to będzie jedzenie. Podpiszę, żeby było wiadomo. Jedzenie. I, E, D, Z, Y, N, I. Dobra. Git, jedzenie. Odkładamy jedzenie. Tu chlebek, tu, tu. Dobra. A, jestem dalej na tym. Tu będzie drewno. A, tu będzie już cokolwiek. Możemy iść spać, widzowie. Śpimy, śpimy, śpimy. I wstajemy. Strasznie mało życia. Dobra.
Zobaczymy. Że golem już z kimś tu walczy. Hmm. Z zombiaczkiem. Czy coś z niego wypadło? Chyba nie. No nie. Czy my mamy tutaj, widzowie, coś? Nie wiem, nie wiem. O, grzybek. Czy grzybka można zjeść? Nie da się zjeść. Postawię go. Jak mogę go postawić? A to wyrzucam, widzowie. To się nie da go ani zjeść, ani postawić. Zjem se jagody. Niami, niami. Co my tu mamy? Co to? Jakiś stoliczek. Chciałbym to. Tak. I płotek, widzowie. Tak, tak. Dobra. Teraz tak. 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 Niech będzie tak. Hopa, hopa, widzowie, pięknie. Pięknie. Musimy... Mamy jeszcze coś ciekawego. Ziemniaczki. Też wezmę do jedzenia. Hopa. Powiększę moją skrzynkę z jedzeniem. Trawa, po co mi trawa? Nie. Duża paproć. To sobie ją postawię pięknie. Mój domek. Mógłbym tam sobie zrobić sobie balkon. Co by mi ulepszyło to. Ale bym musiał wtedy... Tak, tak. Czym ja to kopię kilofem, jak ja mam balkonik. Chcę zrobić sobie o tak.
Tak to nie jest fajnie. Trochę kamienia. Jakoś tam coś wymyślić. Coś wymyślić, jakiś balkonik. A może mieć wyższy. Czyli taki balkonik. I to będzie wejście. I tu będzie takie. Widzicie, widzowie? Tak, widzowie. Tak, tak, tak. I to zniszczy. Dobra, spadamy, zbieramy. Piękny balkonik robimy sobie. Tak. Tak, widzowie. Tak. Tak. Tak, widzowie. No nie, ciągle stawiam to źle. Dobra, widzowie. Dobra. Tak. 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 Tak, tak. Bo to będzie. No właśnie nie, bo spadłem z balkonu. Sobie. Opa. Opa. Tak. Tak, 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 tak. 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 Tak.
I tak, tak. Nie, właśnie źle. Być widzowie. Tak. Tak, tak. Ej, tak też jest ładnie. Tak, dobra. Tak, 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 tak. Tak. I tu też to trzeba to samo widzowie ogarnąć. Tak. Tak. O, tu jest dobrze. O, nie, dalej. O, pięknie. A to mnie, no widzowie. Tu. Niech będzie. Jeść. No to pięknie. Piękny balkonik zrobiłem sobie. Piękny balkonik. Pięknie, widzowie. Pięknie, pięknie. Tylko potrzebowałbym troszkę kamienia. Gdzieś to by było. Dobra, jeśli tu by był kamień, to by były takie schodki na górę. Troszkę kamienia, ale widzę. To zostawię. Muszę zobaczyć, jak się robi schodki. Ile potrzebuję. Nie, czekajcie. Tak. Schodki, schodki, schodki. Tu powinno być schodki. Jakiś widzowie robi schodki. Dobra, nie wiem. Chyba wiem, no ale potrzebuję kamienia. A do kamienia. W dół widzowie. Tak. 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 Dobra. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Dobra. Hopa, hop, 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 hop. Aj. Tu muszę postawić. Hopa, hop, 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 hop.
Op, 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 op. Op, op. I troszkę kamieni. Op, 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 op. Dobra, dwanaście chyba wystarczy na schodki. A jak nie, to trudno. Ja nie w tą stronę, widzowie, idę. Tu jest domek. Mi się wydaje, że on teraz ładnie, widzowie, wygląda. A co się stało, widzowie? O, muszę podłączyć do konsolki. A, pięć procent. Trzeba uważać. Na dół, na dół, na dół. Nie wiem, dlaczego nie lepiej mieć tu crafting, a na dole beczułki i tak dalej. Może bym tak zrobił. Tak, tak, tak. To będzie na górze, ale zaraz muszę iść spać. Coś mi tu wybuchnie jeszcze. Tylko że do tego się nie mogę skoczyć. Już trudno, będę miał tak. Crafting. Pieczyk, piecyk, beczułka, beczułka. I tutaj kowadełko. Pięknie, widzowie. Druga beczułka też może być gdzieś tu. Nie wiem, na przykład na dole. Na dole niech będzie. Bo na dole jest pusto, więc zróbmy tu taką beczułeczkę. Tu jest jedzenie. Odkładamy to. Resztę na górę. To, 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 to. Dobra. Mamy schodki. Tak, tak. Dobra. Źle.
Tak. I git. I pięknie, widzowie. Więc dziękuję, widzowie, a więc dziękuję wam za oglądanie. Ja tutaj będziemy się razem rozwijać, będę nagrywał z tego teraz, tutaj tego survivala. Dziękuję wam za oglądanie, jeśli chcecie więcej odcinków właśnie z tego, bo mówiłem, że będę nagrywał. Więc mam nadzieję, że będę, a więc widzowie, elo.